dziesięć minut po godzinie trzynastej. Artur Andrus, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest Dariusz Rządkowski.
Witam Państwa serdecznie.
No i może Państwu od razu na początku, co obiecałeś mi, że co będziesz robił dzisiaj w ciągu całej audycji, jak się umawialiśmy na to spotkanie?
Ja zostałem zaproszony do Trójki po to, żeby komplementować Artura Andrusa i będę starał się bardzo to robić wdzięcznie i zaskakująco.
Nie, to nie tak do końca. Ja cię nie zaprosiłem dlatego, żebyś ty mnie komplementował. Zaprosiłem cię dlatego, że dzisiaj przed czternastą pojawi się premiera Radia Zazum twojego autorstwa, a to ty zaproponowałeś, że będziesz mnie komplementował i ja chętnie na coś takiego przystałem.
Wydaje mi się, Arturze, że miesz i to kłamiesz w taki sposób, że teraz właśnie dotykasz mnie swoim nosem.
No dobrze, no to komplementuj, no bo to nie był komplement związany z tym nosem. Co chcesz powiedzieć o mnie?
No dobrze, a powiedz, ile mogę powiedzieć komplementów?
No ustalmy, że teraz jeden, a później zobaczymy w zależności od tego, jaka będzie jakość tego jednego komplementu, proszę.
No to dobrze, a czy ktokolwiek powiedział coś o twoich oczach? Czy powiedział ci kiedykolwiek jakiś mężczyzna coś o twoich oczach?
Nie.
No to dobrze, drogi Arturze, twoje oczy są jak pierwsze pierścionki Słowian.
No, to jak odzyskam przytomność, to się tym zajmę.
Akademia Rozrywki.
W lesie Birnam żyła Irma, co czytała, bardzo dziwna Macbeta była ta Irma w lesie Birnam. W lesie Birnam żyła Irma, co czytała, bardzo dziwna Macbeta była ta Irma w lesie Birnam.
To teraz zaczynajmy przedstawiać Dariusza Rządkowskiego, bo to może być dla niektórych ludzi znane nazwisko, ale może nie tak znane jak Zenon Laskowik czy Bohdan Smoleń na przykład. Dlatego musimy wyjaśnić naszym słuchaczom, dlaczego ty się znalazłeś w audycji kabaretowej, audycji rozrywkowej. Ta piosenka, którą Państwo przed chwilą słyszeli, ta drobnostka śpiewana, to było W lesie Birnam autorstwa naszego dzisiejszego gościa i to pochodzi ze spektaklu Kitta Kergulena, który był wystawiony w Teatrze imienia Stanisława Wyspiańskiego w Katowicach, tak?
Tak.
A jeszcze o innych swoich spektaklach możesz powiedzieć? Jakie to były inne twoje spektakle?
No już wiele ich nie było, bo był tylko jeszcze jeden i to było w dwa tysiącnym roku, był spektakl w Teatrze Dramatycznym W spektaklu występowała cała plejada wielkich aktorów i była to opowieść o takim parku, trochę takim parku absurdów, w którym spotykały się różne osoby i robiły różne bardzo dziwne, czasami mistyczne rzeczy. Zazum nazwa pochodzi od takiego zjawiska, które zostało wymyślone na tego spektaklu. Chodziło nam o taką przestrzeń, która w momencie, kiedy patrzymy na coś i zwracamy na to uwagę, wręcz patrzymy na to z bliska, na, na jakąkolwiek się za nami, umyka nam kompletnie i nie wiemy, co się, co się naszymi plecami w tym momencie dzieje. Tak jak na przykład z kotem. Kot jest świetnym łowcą myszy, ale jak patrzy na tą mysz i chce ją upolować, to w tym momencie bardzo łatwo go złapać w siatkę. Została wymyślona ta przestrzeń Zazum, czyli Zazum, przez którą tak naprawdę nie obserwujemy, czujemy, że ona jest i może po prostu w jakichś tam momentach naszego życia mogłaby mistycznie nas dotknąć.
Kto widział spektakl Zazum, to wie, o czym jest, a kto nie widział, to niech sobie pomyśli, że to jest o kocie, którego można łatwo złapać, <laughs> kiedy poluje na mysz. Jeszcze jedno skojarzenie nazwiska Rządkowski może Państwu towarzyszyć, powinno Państwu towarzyszyć, a to skojarzenie wywołamy takim krótkim fragmentem, który teraz przypomnimy.
Pewnego dnia pan Eugeniusz
Señor Eugenio
siedział w swoim mieszkaniu na piętrze
estaba sirviendo en su miescandero
i pił gorącą herbatę w szklance.
y viendo el caliente té en la szklankę filiżankę.
Pan Eugeniusz patrzył, jak za okna pada deszcz.
Señor Eugenio miraba la predación sobre la vitrina.
Nagle pan Eugeniusz usłyszał delikatne stukanie do drzwi.
Señor Eugenio, escuchando muy delicata pucación a la framuga,
Podszedł do nich ostrożnie
se aproximaba con precaución
i wyjrzał przez Judasza.
y miraba por el gas.
Sami nie było nikogo.
Sobre la puerta no había nikogo, futrina pusta. Bailam, Baila, arriba, baila, arriba, baila, arriba, baila, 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 baila. Baila, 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 baila. Eh, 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 que hagas con hombre, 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 ¿cómo se dice?
To tylko we fragmencie, bo to trzeba oglądać. Kabaret Mumio. Nieprzypadkowo tutaj się pojawił ten klub, bowiem Dariusz Rządkowski jest jednym z wynalazców tego programu, jednym z twórców. Na, na płycie Kabaret Mumio jest napisane, że jesteś jednym z twórców Pramumio tak zwanego, czyli rozumiem, że początki to też ten czas, kiedy ty uczestniczyłeś w tworzeniu Mumio.
Tak, to były takie czasy, kiedy razem z Darkiem Basińskim i Tomkiem Skorupą tworzyliśmy tak jakby zręb takiego poczucia humoru, pewnej takiej estetyki, która, która wtedy nas strasznie... A tak naprawdę to była niewiarygodna pasja i zabawa. Przez cały czas wymyślaliśmy różne zabawy po to, żeby nawzajem się nakręcać i w ten sposób powstało bardzo dużo utworów, piosenek, sketchów i takich metod improwizacyjnych. To nie jest żadna metoda improwizacyjna, którą wymyśliło Mumio, ale raczej taka towarzyska.
I ten pan Eugeniusz to jest właśnie twój wymysł. To, to, to postać przez ciebie stworzona, prawda? Ten pan Eugeniusz.
Trochę taką żywą i nieżywą, a mianowicie z Darkiem Basińskim kiedyś ratowaliśmy kamienicę przed kompletną ruiną i żeśmy pracowali na rusztowaniu, usiłując wypełniać które na takich kamienicach w Katowicach one na ostatnim piętrze tkwią.
Mhm.
Była zima i marzły nam ręce, dolewaliśmy nawet oleju do tego gipsu. Nie wiem, w jakim stanie są te maszkarony teraz, ale wydaje mi się, że one nie wytrzymały jednak próby czasu i naszej, naszej restauracji.
Spadliście z tych rusztowań, tak?
Nie, nie spadliśmy, ale, ale pomagał nam tam taki pan, który miał na imię Eugeniusz.
I od tego się zaczęło.
I żeby sobie umilić czas w wypełnianiu tych ubytków, wymyślaliśmy różne historie o panu Eugeniuszu właśnie. Ale stworzył nam się Eugeniusz i ta wymyślona tak naprawdę na nucie, na takim jakby natchnieniu historia później wylądowała na scenie. Darek zaczął do tego układać muzykę i przekładać to na hiszpański i nagle zrobił się z tego numer.
No to już Państwo pewnie skojarzyli naszego dzisiejszego gościa z jego twórczością, a przypominam, przed godziną czternastą dzisiaj pojawi się pierwszy odcinek Radia za Zoom przygotowanego specjalnie dla nas, da, dla Akademii Rozrywki. Pan Stefan napisał do akademia kropka rozrywki małpa p l w sprawie komplementów. Kiedyś ktoś mi powiedział, masz niebanalne czoło. To ja skorzystam z tego komplementu i tobie teraz powiem, że masz niebanalne czoło.
Bardzo dziękuję.
Do rozmowy wrócimy za jakiś czas, a teraz zapraszam Państwa na spotkanie z naszymi reporterami penetrującymi Janem Kazimierzem Siwkiem i Sylwestrem Wskim.
Reportaż penetrujący.
To chyba tutaj. O, jaki piękny nowy. Może uda mi się w przedsionek wejść i może jakiś założę konto i debecik jakiś. E, o, dzień dobry.
Stop, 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 no, ty, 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 wymoczek, wymoczek, dokąd idziesz, no?
Co, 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 co? Ja, kto, kto wymoczek?
Zobacz, na czym stoisz, no to to jest trotuar.
No, no, ojej.
Trotuar ten należy do tej pralni, luksusowej pralni, dla bogatych, eleganckich chamów.
Ale jak pralni? Co, co znaczy pralni? Zaraz, chwileczkę.
A ja tu jestem od tego, żeby sortować klientelę według tego, jak jest ubrana.
Ale... Prze...
Ty masz po, po prostu stare ciuchy, wyciruchy.
Chwileczkę. Nie stare ciuchy.
No ty nie pasuje klienta tej eleganckiej.
Ale...
Ten masz krawacik, steratki cieniutki.
Ale... Ale to nie jest...